Dzisiaj <clears throat> kolejny film z cyklu Zapakuj to. Tutaj mam wersję wielkanocną. Tutaj mam takiego fajnego królika wielkanocnego. Wersja wielkanocna, pakujemy czekoladki. I tutaj użyłam, i to jest, słuchajcie, shadow box z czekoladkami, dwoma czekoladkami. Tak to wygląda. Prosty, nieskomplikowany, fajne pudełeczko, które możemy wykorzystać do podarowania znowu czekoladki, czekoladek, czy innych różnych takich, wiecie, drobnych elementów. Nie wiem, na przykład jako podziękowanie dla gości komunijnych, tak? Niedługo będą komunie, więc możecie to wykorzystać jako podarunek, taki drobny, drobny podarunek dla gości, którzy przyjdą na uroczystość pierwszej Komunii Świętej dla waszego dziecka. Czy tak jak tutaj mam wersję wielkanocną dla gości, którzy przyjdą, nie wiem, dla dzieciaków, które przyjdą do Was na święta wielkanocne, czy na przykład podziękowanie dla nauczyciela, cokolwiek Wy będziecie chcieli, w zależności od tego, jak Wy tutaj sobie zaaranżujecie, możemy to podarować. Czekoladki, które użyłam. Użyłam po prostu najtańszych czekoladek, jakie znalazłam, ponieważ to jest coś, co chcę Wam pokazać, jak można to zrobić, jak można coś podarować, tak? A przy okazji pokazać Wam, jak stworzyć takiego shadow boxa bez konkretnych rozmiarów. Ja cały czas pracuję na konkretnym rozmiarze, z konkretną rzeczą, którą pracuję, czyli tutaj będę pracowała z tymi czekoladkami konkretnymi, które są w pudełku, a Wy możecie na przykład użyć czekoladek Merci, które są bardziej eleganckie, które o wiele lepiej wyglądają w takim pudełeczku, ale to też nie wygląda źle, więc całkiem można co sobie popracować. Co potrzebujemy, żeby stworzyć takie pudełko? Oczywiście wyobraźnia, dla kogo możecie to podarować, to nie ma granic. Teraz tak, co potrzebujemy, żeby stworzyć takie pudełko? Potrzebujemy czekoladki, które będziemy pakować. Tutaj mam czekoladki, które będę pakować. Papier bazowy, jeden arkusz formatu A4, z którego zrobimy sobie tutaj tą podstawę tego shadow boxa, w który będziemy wpakowywać te czekoladki. I teraz tak, tutaj ten papier ozdobny, ta szufladka, w którą ta obwoluta, w którą wsuwamy tą szufladkę, może być wykonany już z papieru ozdobnego. Ja tutaj użyłam papierów akcjonowych tutaj do tego królika, ale tutaj też użyję papierów akcjonowych, bo chcę pokazać Wam wersję komunijną. I tutaj mam dwa kolory, jeden kremowy, drugi biały z metalicznym połyskiem. To są te papiery akcjonowe i ja chcę zrobić z Wami wersję komunijną. Tutaj przygotowałam sobie też elementy ozdobne, którymi będę ozdabiała to pudełko.
I pokażę Wam, jak to zrobić ze sprzętu. Dobra, chodźcie tutaj. Ze sprzętu, jaki potrzebujecie. Też nie potrzebujecie dużo, czyli potrzebujecie nożyczki, coś do zaginania papieru, coś do mazania, jeżeli będziecie potrzebowali ołówka, klej, duża tablica do bigowania, przyda Wam się duża tablica do bigowania, ja mam Marty Stewart i coś do docięcia papieru. I to będzie wszystko. Dobra, siadamy i robimy i tworzymy. Ja już sobie posadzę sobie swoją szanowną czteroliterową. I teraz tak, co my tutaj potrzebujemy zrobić najpierw? Najpierw bierzemy sobie tablicę do bigowania. I nasze pudełko, jak już widzicie, to jest shadow box, tak? Ma konkretny wymiar tutaj, tak? Tutaj pokażę Wam, jak to wygląda, tak? Czyli potrzebujemy najpierw mieć wysokość, wielkość naszej czekoladki, wysokość. Tutaj ta wysokość, pokażę Wam, tutaj wysokość tej czekoladki jest około centymetra. Ja zrobiłam pudełeczko na wysokość pół cala, czyli to jest jakieś 1,3 centymetra, ponieważ jest to taka, wiecie, wielkość, która jest taką wielkością raczej uniwersalną, do której wpasujecie każdą jedną czekoladkę. Dlaczego też jedna wysokość? Dlatego, że tutaj, tu i od środka mamy jedną wysokość, tak? Jedną wielkość i tutaj grubość też mamy kolejną. Jeżeli ja bym wzięła na przykład wysokość 1 cm, tak, a tutaj 1,3, no to już tutaj trzeba by było myśleć, jak zaginamy papier. A jeżeli nam się nie chce myśleć, tak, i robimy to po prostu schematycznie, szybko, jedno po drugim, jeżeli mamy jeszcze do przygotowania kilka, kilkanaście takich pudełeczek, no to nikt nie będzie się zastanawiał, jak to zrobić. Więc jeden wymiar dla każdego zagięcia. I zobaczcie, tutaj są wszystkie te zagięcia. 4 zagięcia, żeby stworzyć coś takiego. Widzicie? To jest taka konstrukcja. Tak to wygląda. I żeby stworzyć właśnie taką konstrukcję, potrzebujemy 4 zagięć o wielkości pół cala. I zaginamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Kolejna wielkość, którą potrzebujemy, to jest te pół cala, które będzie tutaj zagięte tutaj na górę, tak?
O, czyli to, co teraz zagięliśmy, to są te nasze skrzydełka. I teraz kolejne pół cala, przy czym tego nie będziemy zaginać. To jest tutaj to, do czego przykleimy. Czyli tak, pół cala, wielkość naszej czekoladki, tak? I kolejne pół cala, żeby znowu z drugiej strony przykleić tutaj ten nasz rant. I znowu 4 zagięcia, żeby stworzyć tutaj tą naszą konstrukcję shadowboxa. 2, 3 i czwartą wielkość odetnę, bo to już będzie nadmiar papieru. Odcinamy pół cala. W ten sposób. I teraz tak, odwracamy w pionie o 90 stopni i znowu 4 zagięcia. Raz, 2, 3, 4. I teraz nasze pudełeczko już jest w ten sposób, tak? Czyli znowu potrzebujemy tutaj to miejsce, żeby włożyć, żeby zagiąć tutaj ten papier, tak? Czyli pół cala, <clears throat> żeby zagiąć papier. Układamy sobie dwie nasze czekoladki, tak? I znowu pół cala, żeby zagiąć rancik z drugiej strony. Tak? I znowu 4 zagięcia. Raz, dwa, trzy i czwarte zagięcie. Czwarte zagięcie odcinamy, ponieważ to już jest nadmiar papieru. Tablicę możemy sobie odłożyć, ale tylko na chwilę. I teraz tak, wycinamy, jak zagniemy, tak, zagniemy tutaj do tego wnętrza naszego pudełka, tak, jedną część, drugą część, jedną część i drugą część. Wycinamy całe te tutaj kwadraty. To sobie odcinamy. Oczywiście za linią bigowania, żeby potem nam się to pudełeczko bardzo ładnie składało. Robimy to za linią bigowania. Że linię bigowania również wycinamy. Ok. I ostatnie.
To już jest nam niepotrzebne. I teraz tak, na tych krótszych bokach możemy już sobie naciąć na ostatnim tym paseczku nasze skrzydełka do przyklejenia. To ostatnie skrzydełko, które jest, jest to skrzydełko, za które będziemy przyklejać tego naszego shadow boxa do podstawy naszego pudełka. I teraz tak, potrzebujemy zrobić, żeby nam się tutaj to ładnie, <clears throat> ładnie pudełeczko złożyło, tak? Potrzebujemy zrobić takie coś, widzicie? I żeby łatwo było to zrobić, możemy sobie znowu wziąć tablicę do bigowania i na tym drugim zagięciu, moment, wstanę, żeby pokazać Wam. Tutaj, nie na tym pierwszym, tylko na tym drugim zagięciu musimy sobie zrobić tu linię. Wielkości z jednej strony i z drugiej strony, głębokości też pół cala. Żeby to pudełeczko nam się bardzo ładnie składało, ja sobie zrobię to tak, że przykładam sobie tutaj, ja mam linie pomocnicze i przykładam sobie i sobie na tej drugiej krawędzi tu pół cala, moment, tak, tu pół cala i sobie to <clears throat> robię sobie to w ten sposób i wtedy będzie nam łatwiej i lepiej, ładniej to będzie po prostu wyglądało, jak sobie dotniemy. Dobra. Tablica już nam na pewno nie będzie potrzebna. I teraz jak wycinamy? Znowu sobie wstanę, żeby Wam pokazać. Widzicie, tu mamy linię zagięcia. Nie to, co jest narysowane, tylko to, co jest zabigowane. I teraz tak, tnę pod kątem do linii bigowania. W ten sposób. Wycinam linię bigowania. I znowu tutaj od tej krawędzi, ta pierwsza zostaje cała, tak? I na drugim pasku do linii bigowania. W ten sposób. Widzicie? I to samo robię z każdym <clears throat> zrobionym w ten sposób. Czyli do linii bigowania, znowu do linii bigowania i wycinamy linię bigowania. Tutaj ten ołówek jest zaznaczony od wewnątrz, więc tutaj może sobie zostać i nie będzie mi to przeszkadzało. I z drugiej strony robimy to samo. Znowu do linii bigowania, znowu do linii bigowania i wycinamy. I wtedy to pudełeczko będzie nam się bardzo ładnie składało i będzie bardzo ładnie wyglądało. Tak, tak. I wycinamy. Dobra.
I sobie włożę te czekoladki. I teraz tak, zaginamy sobie wszystkie nasze linie bigowania. Ok. I teraz będziemy tworzyć sobie tego naszego shadow boxa, czyli tutaj tą naszą całą konstrukcję, którą tutaj mamy. I to będziemy sklejać w taki sposób, żeby nam tutaj powstał, o, w ten sposób, żeby nam powstały takie tunele. Z każdej strony, każda tutaj ta krawędź będzie takim, każda krawędź będzie tutaj takim tunelem, w ten sposób. Zaczynamy najpierw od tych krawędzi dłuższych, które tutaj mamy wycięte. Smarujemy klejem. Smarujemy klejem. I tutaj przykładam sobie do linii bigowania. W ten sposób, do linii bigowania i sobie zaginam. I mocno dociskam. I wtedy wiem, że, o, widzicie? I wiem, że mi się to przyklei. To samo robimy z drugą krawędzią. A, jeszcze nie powiedziałam o gramaturze tego papieru, którego użyjemy na pudełko. To jest gramatura od 200 gram. To jest pudełeczko, więc ono musi być dość sztywne, więc gramatura tego pudełeczka musi być minimum 200 gram. Nie może być mniejsza, bo nie wytrzyma Wam, nie utrzyma Wam tego ciężaru całego, co będziemy tam robić. Dobra. Przyklejamy. O, dociskamy. I już mamy. I teraz tak, pudełeczko sobie składamy w taki sposób, żeby tu, jak sobie włożymy, ono nam tutaj ładnie weszło. Zobaczcie. Ono nam tutaj będzie ładnie wchodzić. Widzicie? I będzie się nam bardzo ładnie składać. O, w ten sposób. I teraz tak, ja to sobie smaruję klejem. Przykładam tutaj w ten sposób, zaginam. I teraz tak, ponieważ tutaj te rogi włożymy w środek, tak, widzicie? To ja sobie tutaj na rogu, tu, tyci, tyci sobie smaruję klejem, żeby te rogi mi się też przykleiły. I w ten sposób sobie dopycham i składam swoje pudełeczko. W ten sposób. I to samo robię z drugiej strony, czyli znowu smarujemy klejem.
Sobie tutaj sklejam. Oczywiście też do linii bigowania. Wejdzie tutaj. O. Tutaj trzeba włożyć po prostu pod te rogi. O, tak. Do linii bigowania, tak. I znowu smaruję tutaj sobie rogi i podnoszę pudełeczko. I nasza szufladka jest gotowa. I nasz shadow box jest gotowy. Nasze pudełeczko jest gotowe. Teraz musimy je sobie po prostu ładnie owinąć papierem. I teraz albo zrobię sobie to białym, albo sobie zrobię to złotym. Zrobię sobie to złotym i użyję sobie wtedy białych elementów ozdobnych. I teraz tak, wymiary, które potrzebujemy, żeby sobie znowu owinąć to pudełeczko, to jest rozmiar naszego pudełka, czyli mamy tutaj 4 cale. I sobie docinam na wielkość 4 cali. I znowu przyda nam się tablica do bigowania, no bo będziemy teraz owijać sobie to pudełko, tak? Czyli znowu zaginam. Pół cala to jest skrzydełko, za które będziemy przyklejać to pudełko. I teraz tak, musimy uwzględnić to, że to pudełeczko ma grubość. Papier, którym będziemy owijać, też ma swoją grubość. Czyli nie mogę użyć pół cala tej wysokości, tylko muszę użyć tyci, tyci więcej. Czyli ja sobie przesuwam na połowę. Tutaj wiecie, jak <clears throat> macie tą rowki, na której bigujecie, ja sobie ten rowek, który już zabigowałam, ustawiam na połowie i biguję na pół cala. Czyli tu sobie ustawiam na połowie, mogę sobie to zrobić na przykład troszeczkę dalej przed linią, tak, i biguję na pół cala. Dzięki temu ja mam przestrzeń, żeby to pudełko potem, jak sobie tutaj wsunę, zobaczcie, jak sobie wsunę, tak, żeby ono mi się tutaj ładnie zmieściło i ładnie wszystko pasowało. Kolejny wymiar to jest 2,5 cala, widzicie? 2,5 cala. I też od linii bigowania sobie przesuwam. Przesuwam sobie troszeczkę tą linię bigowania na środek, tak? I 2,5 cala. Pół, raz, dwa. I biguję. Znowu <clears throat> nasza wysokość pudełeczka, tak? Czyli znowu pół cala, tak? I tą resztę będę mogła obciąć, czyli tu mieliśmy 2,5 cala. Ja sobie tą wielkość po prostu odetnę, 2,5 cala.
I zaginamy. I nasze proste pudełko, o, widzicie, tu sobie przytrzymam. Zobaczcie, jak sobie przytrzymam, to pudełko tutaj będzie nam się swobodnie, widzicie? Ono nam się będzie tutaj swobodnie suwało. W ten sposób. Ale ja chcę, żeby tutaj było widać, co w środku dajemy, tak? Jeżeli jeszcze podarujemy tej czekoladkę Merci, no to będzie widać ją, tak? Ta czekoladka Merci jest taką czekoladką, która jest taka bardzo elegancka, tak? Ja tutaj użyłam zwykłych czekoladek, takich, które były dla mnie najtańszymi czekoladkami, żeby Wam pokazać, jak to można zrobić. Ale Wy możecie użyć bardziej eleganckich czekoladek typu Merci. <laughs> Nie reklamuję tej marki, ale po prostu one takie są. I teraz tak, żeby to ładnie wyglądało i żeby czekoladka nam nie wypadła, użyję wykrojnika. Użyję wykrojnika, sobie przyłożę, żeby sprawdzić wykrojnik, tak, który będzie Wam pasował, żeby ta czekoladka nie powypadała. Po prostu przyłóżcie sobie ten wykrojnik tutaj do Waszej tej szufladki i wtedy będziecie widzieć, czy ten wykrojnik jest mniejszy od czekoladek, czy jest większy. Bo na przykład tutaj jakbym dała ten wykrojnik, tak, to tutaj by zajęło prawie całą tej przestrzeń, tak, że tutaj by, no, mogłoby się nam przedrzeć, a nie o to, <clears throat> nie na tym nam polega. Poza tym te czekoladki mogłyby wypaść, więc musimy znaleźć taki wykrojnik, który nam da ładną przestrzeń, tak, będzie ładnie wyglądał, a jednocześnie nie pozwoli, żeby te czekoladki wypadły. I teraz sobie przykładam mniej więcej, oczywiście równo. Możecie sobie to wymierzyć, jeżeli chcecie i macie na to ochotę. Tutaj gdzieś miałam moją maszynkę. Maszynkę do wycinania sobie przykładam i sobie mniej więcej sobie tutaj sobie przykładam. Sobie przyklejam wykrojnik, żeby nam się nie przesunął w czasie wycinania. Jeszcze raz sobie sprawdzę. OK. I wycinamy, żeby klej nam nie przeszkadzał. I wycinamy. Maszynka już nie będzie nam potrzebna. Sobie odkładamy. Delikatnie odkładam. I teraz tak. No chodź tu.
I teraz ten tag możemy użyć też później do ozdobienia, nie wiem, do dołączenia bileciku czy czegoś. Ja na razie nie wiem, czy wykorzystam, zobaczymy później w trakcie pracy. I teraz tak, nacinam sobie tutaj narożniki, żeby łatwo było nam to złożyć i ładnie skleić. Smarujemy klejem. Kleju, który używam, to jest klej introligatorski. Ja kupuję go na kilogramy, w butelkach na kilogramy, ale jakikolwiek klej, który Wam działa, będzie dobry. I teraz tak, żeby łatwo było skleić, to sobie tutaj zaginam i sobie tutaj składam w ten sposób. I nasze pudełeczko jest gotowe. Sobie jeszcze przygniotę. I nasze pudełeczko na czekoladki jest praktycznie gotowe, widzicie? Teraz tylko zostaje nam ozdobić, tak? Jak chcecie, jak uważacie. Ja myślę, że tylko to. Tutaj możecie sobie wtedy pokombinować ilość tych ozdób. To już będzie moim zdaniem trochę za duże. Trochę za dużo. Musiałabym wtedy tylko użyć tych samych listków. Na przykład, o, czy na przykład samo tu. Tak. Jak uważacie i jak chcecie. Ja sobie przymocuję sobie tylko ten jeden kielich i też myślę, że będzie ok. I nasz prosty upominek dla gości komunijnych jest gotowy. Tu jeszcze możecie ozdobić, nie wiem, kwiatkami, nie kwiatkami, tak, czy czymkolwiek innym, ale myślę, że proste pudełeczko, w zależności od tego, jaka to okazja, tak, jest całkiem przyjemne i sympatyczne. Tak wygląda to u mnie. Dziękuję za uwagę i zapraszam Was ponownie na kolejny film z cyklu Zapakuj to. Dzisiaj było to pudełko na czekoladki z Shadowboxem. Do zobaczenia, cześć.